W pięknej paradzie. Za to i już rusza bryczka. Bryczka już ruszyła. Trochę straciła dystans do traktora, ale proszę. I jeszcze dwa powozy za bryczką.
Pozbawiony ziemi, wschody słońca, usycham, dlatego wołam. Przyjdź, Jezu, proszę, przyjdź, wiem, że pukasz dziś do drzwi mego serca. Wejdź, Jezu, proszę, wejdź, oczyść duszę mą, wybrzeg do królestwa. Przyjdź, Jezu, proszę, przyjdź, wiem, że pukasz dziś do drzwi mego serca. Wejdź, Jezu, proszę, wejdź, oczyść duszę mą, wybrzeg do królestwa. Jak zeszła ziemia, dusza moja pragnie Ciebie, jak łenia szukająca wody na pustyni. Bez Ciebie, Boże, jestem nikim, tak jak morze, pozbawiony ziemi i wody słońca, usycham, dlatego wołam.
I Dawid to jest. A jeżeli jeszcze nie mamy okazji, to
Orkiestrę dętą Ochotniczej Straży Pożarnej Dziećkowice. I w ręku pierwszego człowieka, co to idzie, to się nazywa batut. A trzyma ten batut kapelmistrz Bernard Danecki. Stuletnia orkiestra dęta z Dziećkowic.
Piękne, lśniące instrumenty. I pozdrawiamy teraz idących w pierwszej linii.
Proboszcza.
Słuchajcie, bardzo serdecznie was witam. Chciałbym powiedzieć to samo, co biskup rok temu w czasie wizytacji mówił. Dobrze, że jesteście. Że nie tylko gromadzimy się do pracy, do wspólnej modlitwy, ale także, że zgromadziliśmy się do wspólnej zabawy. Bo zabawą także można chwalić Pana Boga. I to chcemy uczynić dzisiaj w czasie tego farskiego drugiego festynu, chwalić Pana Boga.
Tak się każdy przekonał, że Paulek i Gustik razem się mieszkali. Zwady nie mieli, ani się nie brali. Bo
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Gotów!
Osłona dymna. Dowódca koordynuje walkę. Podaje komendy, działają w body teamach. Wzajemnie się ubezpieczają. W body teamach to właśnie tymi parami.
Nadszedł czas, by razem bawić się. Widać, że dobry humor jest. Dobrze dziś zabawić masz się chęć. Śpiewaj, baw się z nami też. Gwiazdką zawziął z rudy stajnu, śpiewać, bawić was będziemy tu. Jak wam się podobać będzie, przyjadymy tutaj znów. Gwiazdką zawziął z rudy stajnu.